Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Bioshock. W poprzednim odcinku zmodyfikowaliśmy sobie nasze struny głosowe, żebyśmy brzmieli zupełnie jak tatusiek i naprawdę brzmimy jak tatusiek, kiedy dostajemy obrażenia i tego typu rzeczy. To jest bardzo dezorientujące i przerażające w pewnym sensie. Więc no, została nam jeszcze jedna rzecz, to znaczy tutaj znajduje się kamera i tam się znajduje w środku generator. No i ja wiem, jak się tam się dostać. Otóż wystarczy porazić tutaj wejście. Wejdziemy do środka, mamy tutaj parę rzeczy. Fajne rzeczy. No i możemy wyłączyć. Mam tutaj obejście kontroli generatora. Tam widzimy save i wiele różnych fajnych rzeczy. Możemy wyłączyć go, ale to zadziała tylko tymczasowo. Ale to było niepotrzebne. <laughs> Tak więc możemy pobiec i szybko tam wskoczyć. Aczkolwiek nie wiem, czy to wyłączyło. Nie, nie wyłączyło. A, spadła. Nie wyłączyło to niestety kamery, więc musimy ją najpierw rozwalić. Dlatego zaraz się wrócimy. I po prostu... Chyba sobie jaja robicie. Ilu was jeszcze może tutaj udawać martwych? Bo to jest głupie już. Weźmy. Okej, włączył się alarm. Dobrze. Włączył się generator. Mówię, on się tylko tymczasowo wyłącza. Dobra, możemy pójść. Czy możecie dać mi spokój? Naprawdę nie mam na was czasu. Nawet nie czasu, to już jest nudne. Naprawdę? Okay, zapiszmy grę. Uruchommy generator. Znaczy wyłączmy generator. Come on, wyłącz. No, halo. I biegniemy. A użyjmy autokera. Mam maksymalną ilość dolarów? Nie! Super.
Mam maksymalną ilość pieniędzy, no co ma być? A dobra. Zebraliśmy to, co chcieliśmy. Możemy w takim razie sobie stąd pójść. Spokojnie, ja ci nic nie zrobiłem. Huh. Czy to się da rozmrozić, kiedy mamy tutaj ten strumień powietrza? Może powinienem to napalmem. O, ciekawe. O nie, <laughs> martwy kot. Czemu? Pomocni pracownicy Fontaine'a do góry nogami. Kasetka, trochę bełtów. Papierosy, kasetka. Mam elektryczny śrut? O kurde. Kawa. Sierociniec. Fontaine Futuristic. Aha, zlew. No to... Ta woda nie wygląda dobrze. To co, jest taka tylko ciekawostka? Bo poza tym mam pieniądze, okej. A no tak, mam... <laughs> Zmiana pracodawcy.
Fontaine is dead. Bad for Fontaine. Good for Suchong. Play hard to get for a bit. Then Mr. Ryan get hungry for me. Tenenbaum gone, Fontaine gone. Suchong only one who know all about little sister. Like I said, this very good for Suchong.
Może to dlatego, że gram już w tę grę tak długo, ale Tenenbaum upozorowała śmierć? Czy on po prostu to błędnie założył? Okej, to jest biblioteka, wydaje mi się, więc tutaj znajdziemy... Tu jest biblioteka, więc znajdziemy tutaj chyba buty, czy już mamy? Ej, tu jest granat w ogóle. <laughs> Fajnie, ale chyba mamy ich zapas. O kurde. Dobra. Mam nadzieję, że nagle nie będziemy tutaj mieć wielkiej zabawy z mnóstwem przeciwników ponownie, jak przedtem. Czy my mamy buty? Huh. Czy buty pewnie jakieś mamy? Nie, nie mamy butów, nie mamy nawet nóg. O nie! Co my teraz zrobimy? Okej, chyba tutaj znajduje się w końcu. Nie. Chwila, gdzie ja miałem znaleźć skafander? Nie wiem.
W drugą stronę pójść? Nie za bardzo wiem, co robić. Tutaj byliśmy. Może powinienem wydać pieniądze, ale kij z tym. No come on! Drugi raz ten sam! Ja rozumiem wiele, ale chociaż bądźcie oryginalni. A, to w ogóle nasza postać. Znowu się cały czas mylę, że... Gdzie jest tatusiek? Dlaczego jęczy? Ale to nie, to my. To my jęczymy. I to jest straszne. Tędy do biblioteki. Tędy? Nie wiem, wątpię, ale okej.
Andrew Ryan asks you a simple question.
Ośrodek edukacyjny Małe Cuda. A my tutaj byliśmy. Okej. To nie wiem gdzie. Mieliśmy pójść do biblioteki. Gdzie jest biblioteka? Tutaj nie pójdziemy, no bo oczywiście Atlas zamknął. Tędy przypłynęliśmy. No to jest niby biblioteka. No, tak to wygląda przynajmniej. Główny hall. Wszędzie mamy książki. O, jest. O mój Boże. Nie, Mendla? Okej. To jest tak. Kto to był Mendel? Bo był oczywiście jeszcze ten. Znaczy był Mendelejew, który oczywiście stworzył tablicę pierwiastków. Mendel to chyba był... Gregory Mendel to był ten, który odkrył, wydaje mi się, podstawy genetyki na zasadzie... To był, o ile dobrze pamiętam, on był zakonnikiem, który po prostu mnożył, zajmował się ogrodnictwem. I on zauważył właśnie takie podstawy genetyki na zasadzie rozmnażania kwiatów i tego typu rzeczy. O ile dobrze pamiętam, tak, że wiele rzeczy nie jest losowych, tylko tak naprawdę to właśnie to, jacy są rodzice, to ustalają. No, o ile dobrze pamiętam. Jeszcze próbuję sobie przypomnieć, jak się nazywał Anioł Śmierci Auschwitz. On też był jakiś tak Mendel.
Nie pamiętam już. Ja się zastanawiałem, czy to jego, ale nie, bo Gregory by nie miał na imię. Więc to pewnie nie chodziło właśnie o tego... Au! Tak więc wydaje mi się, że chodziło właśnie o tego zakonnika. Tylko się zastanawiam, czy to były na pewno no, rośliny, czy też jakieś proste zwierzęta. Chyba rośliny. Zauważył, że jak się pewne cechy rozmnaża, jak się pewne osobniki ze sobą paruje, no to nie dostajemy losowych cech, tylko dostajemy cechy jak najbardziej, no, ma to sens na zasadzie, a jak to powiedzieć, teraz szukam słowa, nieprzypadkowy. Okej. Okay. Nie wiem za bardzo co robić teraz w takiej sytuacji. No może, o dobra, zrobiłem coś takiego. Okej. Wydaje mi się, że to mogły być zwierzęta, bo pamiętam, że jakiś taki odkrył taką cechę w ogóle totalnie pasywną, że tylko jak byli odpowiedni dziadkowie, to się odkrywała. Jakiś taki biały kolor, na jakimś przykładzie, ale to chyba mogły być jednak kwiaty. Bo nawet nie kwiaty, tylko coś jeszcze innego. Kto tam to wie. No, a dawno nie miałem. Dawno się nie uczyłem o genetyce, więc... Okej. Mamy buty tatuśka.
Boots and bodysuit. You must go back to failsafe armored escort and find helmet. Now. Schnell, there is no time to waste.
No jasne, jasne. Zaraz pójdziemy, tylko przeszukamy sobie jeszcze to miejsce. Okej, maszyneria lecząca, klisza. Nie wiem, czy się strzela nasza wieżyczka, ale... Zgaduję, że z ołowianym. O Boże, już nasza postać nawet jest taka ciężka jak tatusiek. O, tonik. Podanie obrażeń. Dwójka. Chcemy coś zamiast tego? Okej. No point.
O, zawsze trochę stalowych bełtów. Chyba wszystko tutaj. To chyba nie ja. Mam nadzieję.
Where you gonna go? Your life? Your family? They're a fairy tale, kid. No more real than something you read about in the Saturday Evening Post. Poor bastard. A motherless freak, whipped up in a half-baked science experiment.
Dzięki komu niby to taki jest Fontaine, ha? Tak jest przez ciebie, bo to ty chciałeś przejąć cały Rapture, to ty chciałeś stworzyć z syna Ryana właśnie takie narzędzie zniszczenia, więc możemy cię zabić i tyle. Co nam szkodzi, nawet jeśli w niczym to nie pomoże, to jednak zawsze coś. Jesteśmy niezawodnych strażnika, prawda? Więc gdzie jest ten skafander? Świetnie. Przekształcanie kandydatów. Jeszcze raz. Ja no wątpię, że coś się pominąłem. Ale nic mi nie przychodzi do głowy. Gdzie mogę stać się ostatecznie tatuśkiem? O! To wygląda świetnie. To mnie chciało. I hełm. Czy wykorzystamy w ogóle sprzęt, żeby chodzić pod wodą? I w ten sposób dorwiemy się do Atlasa? Fontaine'a? Bądźmy szczerzy, to byłoby epickie. Czy tutaj znajduje się gdzieś ten hełm? Kasetki. Ha. Tutaj wszystko już zwiedziłem. Jesteśmy w niezawodnych strażnikach. Dobra, możemy sobie zrobić taką opcję i oszukiwać trochę, żeby nie marnować czasu. Okej, mamy teraz strzałkę misji. Nic mi to nie pomogło. Nic mi to nie pomogło. Nie pomogło. Nie wiem, gdzie iść. Ech.
I didn't touch her! Don't run!
Spadaj. To tutaj! Dlaczego tutaj wcześniej nie zajrzałem? Nie wiem dlaczego. Ale mamy mnóstwo hełmów. Ciekawe, czy mamy opcję. Możemy wybrać między normalnym, w sensie między ochroniarzem a uszatkiem. Tak czy inaczej wolę uszatka, od razu mówię. Nie mamy wyboru. Ej, ale jest faktycznie, piszę wybór. Fajne. Czy jest opcja faktycznie tego? Ochroniarza? Nie? To jakby trudno, szkoda mi, ale... Fajnie było, żeby była taka opcja, ale to dobra. O,
Yes. Now this is a big daddy. Are you ready? Now go to the little sister vent by the proving grounds.
o, naprawdę. Dlaczego byłem rozczarowany? Widać nadal moje ręce. Ja, to jest takie głupie, ale mnie to denerwuje. Dlaczego? Dlaczego nie mogłem mieć fajnych rękawiczek? Chciałem mieć rękawiczki. Chciałem faktycznie stać się tatuśkiem. Nie mogę. Smutne. Dobra, wykorzystamy sobie strzałkę. Zapiszemy. No i co, będziemy kończyć? Chyba tak. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Bioshock. Hej, hej!